Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że wspólnie możemy studiować dzisiaj Słowo Boże. Mam nadzieję, że dobrze macie się po przerwie i że nie odzwyczailiście się za bardzo od tego, że y, przez jakiś czas nie działo się nic na kanale. Y, odsyłam Was też na mój fanpage na Facebooku, dlatego że jak uprzedzałem przed przerwą, y, umieszczałem tam i będę zamieszczał nadal materiały w postaci artykułów, krótkich filmików, takich przemyśleń, refleksji. Nie będzie to studium biblijne, tylko właśnie bardziej takie myśli związane z, z takim codziennym życiem, czy jakimiś sytuacjami, na podstawie których Pan Bóg mi coś pokazał, czy jakaś myśl się zrodziła, tak? Natomiast dzisiaj chciałbym zaprosić Was do studium pewnego bardzo istotnego zagadnienia, a mianowicie, abyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, jakie jedno pytanie zadalibyśmy Panu Bogu, gdybyśmy mogli. Wiecie, jakie ja bym zadał pytanie? Panie Boże, dlaczego w życiu spotkało mnie to, co mnie spotkało? Nieraz zadawałem mu to pytanie, ale gdybym miał do wyboru właśnie zadać mu tylko jedno pytanie, to chciałbym zadać właśnie to. I wiecie co? W pewnym czasopiśmie w Stanach Zjednoczonych przeprowadzono takie badanie. Um, akurat nie była podana nazwa tego, tego czasopisma, więc wam też nie podam, ale było przeprowadzone takie badanie. Wzięli tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osoby i zadali im właśnie to pytanie. Gdybyś mógł Boga zapytać o jedną rzecz, co by to było? I byli ludzie, którzy stroili sobie z tego żarty oczywiście. Były odpowiedzi w stylu jak wygrać w totka, tak? E, albo na przykład, nie wiem, jak okraść sąsiada, żeby się nie skapnął. E, co już świadczy po prostu o niskim poziomie tych ludzi. E, bo, bo trzeba być naprawdę prymitywem, żeby z takich rzeczy robić sobie żarty. Ale byli ludzie, którzy zadawali konkretne pytania. Na przykład, dlaczego uczyniłeś człowieka jednocześnie tak mądrym i tak bardzo głupim?
Ciekawe, prawda? Ale jeszcze ciekawsze jest to, że najczęstszym pytaniem, praktycznie w dziewięciu dziesiątych przypadkach, przypadków, było zadane pytanie, dlaczego cierpimy? Gdzie byłeś, Boże, kiedy cierpiałem? Dlaczego jest tyle zła na świecie? Czyli były pytania dotyczące właśnie cierpienia, takiej pozornej też obojętności Boga na to, że w naszym życiu jest tak, jak jest. I um, prorocy biblijni również zadawali sobie to pytanie. Na przykład prorok Jeremiasz. To jest właśnie ten tekst przewodni, który chciałbym dzisiaj się z wami zająć. To jest piętnasty rozdział Księgi Jeremiasza i werset osiemnasty. Czemu moja boleść trwa bez końca, a moja rana jest nieuleczalna i nie chce się goić? Jesteś mi jak strumień zawodny, jak wody niepewne. Tak mówi prorok do Boga. Panie, tak cierpię bardzo. Dlaczego do tej pory nie stało się coś, co tą ranę zaleczyło? Dlaczego sprawiasz wrażenie, jakbyś był obojętny na moje cierpienie, na mój los? Panie. I dzisiaj wielu ludzi zadaje sobie właśnie to pytanie. Dlaczego cierpimy? Oczywiście chrześcijanie od razu odpowiedzą, myślę, że tak samo ty czy ja moglibyśmy odpowiedzieć, tak, za to całe cierpienie odpowiedzialny jest diabeł. To on spowodował, że jest zło na świecie, on skusił pierwszą parę ludzką, on doprowadził do upadku człowieka, do degeneracji ludzkiej natury i tak dalej. I moglibyśmy tutaj przytaczać teksty, na przykład z listu do Rzymian z piątego rozdziału, gdzie jest powiedziane o tym, że jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. A więc od momentu upadku Adama i Ewy, natura ich potomków, w tym ciebie i mnie, została zdegenerowana, zdeprawowana i niestety nic nie jesteśmy w stanie na to poradzić. Tak jest i amen. Ale myślę, że problem jest znacznie głębszy.
Jak się okazuje, wielu ludzi próbowało odpowiedzieć na to pytanie kiedyś. Między innymi C S Lewis, bardzo popularny chrześcijański pisarz, który napisał między innymi rozmowy młodego diabła ze star- nie, listy młod- starego diabła do młodego, czy na przykład opowieści z Narnii i inne tego typu książki. Jest bardzo ceniony w świecie chrześcijańskim, więc myślę, że myśl, którą przytoczę, również będzie cenna. A mianowicie Lewis powiedział, że cztery piąte problemów i cierpień, których doświadczamy w swoim życiu, wytwarzamy sobie sami. Więc nie diabeł, nie okoliczności, nie źli ludzie, ale my sami. Przez oddalanie się od Boga, przez błędne decyzje, przez niepozwalanie Bogu na to, żeby to On kierował naszym życiem, żeby On był naszym przewodnikiem, naszym trenerem, tym, który wskaże nam właściwy kierunek, tym, z którym konsultujemy każdą decyzję, z którym układamy każdy dzień. To jest tak naprawdę problem. I zobaczcie, co tutaj dalej jest napisane w księdze Jeremiasza. Pamiętacie werset osiemnasty? On mówi: Panie, czemu, czemu moja rana ciągle boli? Czemu krwawi? Czemu tyle bólu w moim życiu jest, a Ty nic z tym nie robisz? Co Bóg odpowiada? To jest niesamowite. Dlatego tak mówi Pan. Jeżeli zawrócisz, i ja zwrócę się do ciebie i będziesz mógł stać przed moim obliczem. A gdy dasz z siebie to, co cenne, bez tego, co pospolite, będziesz moimi ustami. Choćby oni zwrócili się do ciebie, ty się do nich nie zwrócisz. Uczyniłem cię bowiem dla tego ludu murem spiżowym, warownym i będą walczyć z tobą, ale cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię wybawiać i ratować, mówi Pan. I wyratuję cię z mocy złych i wyzwolę cię z ręki okrutników. Wow! No niesamowite. Więc co tutaj Pan Bóg mówi tak naprawdę? Mówi, słuchaj, Jeremiaszu, jeżeli oddasz mi się w sposób niepodzielny, jeżeli wyzbędziesz się ze swojego życia to, co tak naprawdę do tego życia nie powinno przynależeć, wszystkiego, co jest pospolite, Pustej gadki, przekleństw, niewłaściwych treści czytanych czy oglądanych, złego towarzystwa na przykład, jakichś swoich złych aspiracji, e, samowystarczalności i tak dalej. To są rzeczy pospolite. Świecki sposób myślenia. Pan Bóg mówi, jeżeli to postanowisz odłożyć, jeżeli tego się pozbędziesz, a jesteśmy w stanie się tego pozbyć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy Duch Święty w przemożny sposób działa na nasze serce, to wtedy co? To wtedy będę Ci błogosławił. Będziesz moimi ustami, ja wyzwolę Cię od Twoich przeciwników, ja poukładam całe Twoje życie. Czy to nie jest takie troszkę, wybaczcie za taki kolokwializm, chamskie? Czy Pan Bóg nie powinien nam błogosławić dlatego, że jesteśmy Jego dziećmi? No przecież jest miłosierny. Przecież powinien um, wysłuchiwać modlitw. Powiedział, że jeżeli będziemy się modlić o coś w Jego imieniu, to On wysłucha. Więc dlaczego mnie nie wysłuchuje od kilku tygodni, miesięcy, lat? Ktoś może zadać pytanie. Dlaczego pomimo tego, że jestem dobrym człowiekiem, spotykają mnie złe rzeczy w życiu? Bo przecież też tak bywa. Job tutaj mógłby naprawdę dużo powiedzieć na ten temat, gdybyśmy mieli okazję go spytać. Sam Bóg wydał o nim świadectwo, że nie ma mu równego na ziemi, że mąż to nienaganny i prawy, stroniący od złego. A mimo to spotkały go takie rzeczy, których ja osobiście najgorszemu wrogowi bym nie życzył. I Job miał mnóstwo pytań. Na początku trzymał się dzielnie, mówił: dobro przyjęliśmy od Boga, czemu i złego mielibyśmy nie przyjąć? Bóg dał, Bóg wziął, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Albo powiedział: choćby mnie zabił Wszechmogący, ufać mu będę. To jest wzorowa postawa. A jednak później, gdy czytamy treść Księgi Joba, zaczął utyskiwać, zaczął narzekać, zaczął mieć pretensje do Boga. Mówi: przecież ja nic złego nie zrobiłem. Nikogo nie skrzywdziłem. Sierotom, wdowom pomagałem. Moje dzieci do Boga prowadziłem. E, to, to, tamto robiłem. Boże, dlaczego dopuściłeś takie coś w moim życiu? Bodaj bym się nigdy nie urodził. Tak mówił.
I co jest ciekawe, przyjaciele Joba, pseudo-przyjaciele tak naprawdę, którzy przez siedem dni byli przy nim, milczeli z nim, starali się go wspierać, nagle odwrócili się od niego. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że w momencie, w którym w życiu naszym dzieje się coś złego, kiedy przestaje się układać, kiedy mamy pod górę, nagle się okazuje, że osoby, których, co do których myśleliśmy, że to są nasi przyjaciele, wycofują się z naszego życia. Nie chcą mieć z nami nic wspólnego. Boją się albo myślą, że jesteśmy strasznymi grzesznikami i Bóg nas pokarał, albo boją się po prostu odpowiedzialności związanej z udzieleniem pomocy takiej osobie. Doświadczyliście kiedyś coś takiego? Job doświadczył. Ja też niestety miałem możliwość czegoś takiego doświadczyć. I ci pseudoprzyjaciele nie dość, że się od niego odsunęli, to jeszcze zaczęli go oskarżać. A co potem Pan Bóg powiedział? Jeżeli mój sługa Job nie będzie się modlił za wami, wstawiał się za wami, to niechybnie zginiecie, bo nie mówiliście prawdy o mnie, tak jak mój sługa Job. I ciekawy zabieg zastosował też Pan Bóg tutaj. Zadał Jobowi osiemdziesiąt pytań związanych z funkcjonowaniem świata. Job wtedy poczuł się taki malutki, mówi, kładę rękę na usta, już nic nie mówię. Już nic nie mówię. Nie ośmielam się, kajam się w prochu i w popiele. Przecież Bóg nie powiedział mu, ty głupi Jobie, czemu narzekałeś, jak śmiałeś tutaj tak mówić? Nie. Bóg uzmysłowił mu, że skoro nie potrafi ogarnąć spraw związanych z życiem na tej ziemi, to jak będzie w stanie ogarnąć sprawy niebiańskie? Jezus też do uczniów powiedział, mam wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale na dzień dzisiejszy nie możecie tego znieść. Dojrzewamy w naszym chodzeniu z Bogiem, w poznawaniu Go, w pojmowaniu Jego zamiarów, planów. A czasami na niektóre pytania uzyskamy odpowiedź dopiero, gdy znajdziemy się w Królestwie Bożym. Bóg nie ma obowiązku odpowiadania na wszystkie nasze pytania.
On chce, abyśmy bez względu na to, czy otrzymamy odpowiedź na jakiś dylemat, czy nie, żebyśmy bezgranicznie Mu ufali. I żebyśmy wyzbyli się tego, co pospolite z naszego życia, żeby On mógł nas uczynić swoimi narzędziami, swoimi ustami i żeby nasze życie w końcu zaczęło się układać, żeby zapanował w nim ład i harmonia. Odpowiadając na pytanie, które postawiłem wcześniej, czy postawa Boga tutaj nie jest taka trochę chamska? Jeżeli ty zrobisz to, to ja zrobię to. Takie wyrachowane. Nie. Nie, absolutnie nie. Bogu zależy na tym, abyśmy się oddali Mu w niepodzielny sposób. W chodzeniu z Bogiem nie ma miejsca na to, żebyśmy dzielili swoje serce z czymś lub kimś innym poza Nim. Jezus powiedział, jeżeli ktoś miłuje ojca, matkę, czy żonę, męża, dzieci bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. To jest bardzo mocne. Więc Biblia nie zakazuje nam miłowania naszych najbliższych, ale nie możemy stawiać kogokolwiek czy czegokolwiek ponad Bogiem. I często sami robimy sobie krzywdę poprzez niewłaściwe ustawienie priorytetów, poprzez podejmowanie błędnych decyzji, które w konsekwencji krzywdzą nas i ludzi wokół. Dlatego, że czy nam się to podoba, czy nie, praktycznie każda decyzja, którą podejmiemy w życiu, będzie miała wpływ nie tylko na nas, ale też na innych ludzi. Więc jakie pytanie dzisiaj zadałbyś Bogu, gdybyś mógł? Może, Panie, w jaki sposób być Ci posłusznym? Panie, w jaki sposób mogę Ci się poddać? Panie, jak mogę Cię bardziej kochać? Panie, jak mogę stać się takim jak Ty?
Myślę, że to są pytania, które powinniśmy zadawać. Jeżeli nasza uwaga będzie skoncentrowana w pełni na Bogu, na, w pełni na Chrystusie, jeżeli On będzie zaprzątał nasze myśli, jeżeli będzie głównym tematem naszych rozmów, głównym celem naszego życia, to wtedy wszystko inne zupełnie inaczej będzie się układać. I ja nie mówię tutaj o jakimś fanatyzmie religijnym, o tym, żeby nie myśleć o niczym poza Biblią, modlitwą i tak dalej. Nie. Ale żeby być stale podłączonymi do Boga. Bo gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko jest na swoim właściwym miejscu. I tego właśnie chciałbym życzyć nam wszystkim. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj przestudiować ten temat. Jest to, Panie, niezwykły przywilej, że przemawiasz do nas poprzez Twoje słowo. Panie, wiele zła jest na tym świecie. Wiele z tych złych rzeczy spowodował diabeł. Ale w niektórych sytuacjach o wiele łatwiej jest zrzucić odpowiedzialność na diabła, niż przyznać się do jakichś swoich błędów, słabości czy błędnych decyzji, które się podjęło. Ty, Panie, chcesz, abyśmy byli szczerzy przed Tobą i abyśmy oddali się Tobie w sposób niepodzielny, zupełny, całkowity. Dlatego prosimy, abyś oczyścił nas z tego, co pospolite. Abyś oczyścił nas, Panie, poprzez ogień. Ogień doświadczeń i ogień Twojego Ducha Świętego. Abyśmy byli znalezieni jako czyści, nienaganni, nie mający żadnych braków, ponieważ zostaliśmy ukryci w Chrystusie.
Panie, łatwiej jest mieć pretensje, łatwiej zadawać pytania, niż uklęknąć i podjąć decyzję: Boże, chcę, abyś przejął zupełną kontrolę nade mną i nad wszystkim, co się dzieje w moim życiu. A Ty, Panie, każdego z nas różnymi drogami, różnymi środkami, różnymi sposobami próbujesz do takiego punktu właśnie doprowadzić. Kiedy zdamy sobie sprawę z tego, że bez Ciebie nic nie możemy, ale będąc z Tobą, jesteśmy podłączeni do źródła mocy, która stworzyła wszechświat. Dlatego prosimy Ciebie, Panie, o to, abyśmy mogli wybrać dobrze, abyśmy wybrali życie z Tobą i dla Ciebie. Ucz nas, Panie, tego. Pomóż przewartościować, Panie, nasze priorytety i spraw, abyś to Ty był tym pierwszym, tym najważniejszym. A wtedy, według Twoich własnych słów, wszystko inne będzie nam dodane. I o to się właśnie modlimy, Panie. W imieniu Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za odsłuchanie tego odcinka. Cieszę się, że znowu mogę nagrywać. Mam nadzieję, że o wiele lepiej słychać mnie niż to było wcześniej. Dziękuję raz jeszcze wszystkim tym, którzy pomogli mi w, zakupić właśnie ten nowy sprzęt. I w opisie odcinka umieszczam informacje z Facebooka odnośnie pewnych projektów, które chciałbym zrealizować. Chciałbym, aby Mocny Fundament stał się takim studiem, w którym będą nadawane, z którego będą nadawane różnego rodzaju materiały ewangelizacyjne. Nie tylko takie rozważania biblijne, ale wykłady, kazania, szkoły zdrowego gotowania i jakieś inne ciekawe programy, wywiady na przykład. Mam całą koncepcję, ale potrzebowałbym dokupić jeszcze um, kilka rzeczy. Marzy mi się też nagranie drugiej płyty, ale no nie chcę teraz zajmować czasu. Jeżeli będą interesować Was szczegóły, odsyłam do linku pod odcinkiem. Tam będziecie mogli sobie poczytać szczegółowo, o co chodzi, co i jak. Więc na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo serdecznie. Pozdrawiam, życzę Bożych błogosławieństw I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i oczywiście na sam koniec proszę, żebyście nie zapomnieli o subskrypcjach, lajkach, komentarzach. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć.